Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do pierwszego odcinka nowej serii na tym kanale, czyli To nie jest kuchnia studenta. W tej oto serii będę wam pokazywał różne przepisy. Przepisy, które będziemy robić całkowicie na odwrót. Zamiast wszystko, co możliwe robić najtaniej, to wszystko, co możliwe będziemy robić najdrożej. Niekoniecznie najlepiej. Po prostu będziemy próbować ogarniać składniki prosto na przykład z Włoch. Będziemy kupować rzeczy oryginalne, drogie i dodawać mnóstwo fanaberii. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić dosłownie najlepszą domową pizzę, jaką kiedykolwiek większość z Was jadła. Mogę się założyć. A dzisiejszy odcinek będzie jeszcze tym bardziej wyjątkowy, ponieważ właśnie kiedy publikuję ten film, jest dla mnie bardzo wyjątkowa data. Tak więc myślę, że mogę sobie pozwolić na odrobinę fanaberii. Zapraszam do odcinka, w którym pokażę Wam pizzę za tyle złotych. Ja jeszcze nie wiem, ile ona dokładnie będzie kosztować, ale Wy już macie cenę składników. Zapraszam do oglądania. A jeśli chcielibyście zobaczyć normalny odcinek Kuchni Studenta, w którym pokazuję Wam, jak zrobić najtaniej, możliwie równie, może nie równie, ale również bardzo dobrą pizzę, to piszcie śmiało w komentarzach. A ja zapraszam do partnera i chodźmy już do kuchni. W takim razie co potrzebujemy? Zaczniemy od składników na samo ciasto. Potrzebujemy mąkę, drożdże, sól i ja używam jeszcze również semoliny na samo zakończenie. Uwielbiam jakby wykończenie pizzy właśnie za pomocą tego. Pamiętajcie, że mąka to jest najważniejszy składnik całego naszego dzisiejszego dania, tak więc kupcie dobrą, ogarnijcie dobrą, naprawdę warto zainwestować. Jeśli chodzi o sos, to będzie to bardzo, bardzo prosty, świeży sos. Nic nie gotujemy, nic nie robimy. Wystarczą dobre pomidory, San Marzano, dobra oliwa, trochę bazylii i sól. Dosłownie wszystko. No i dodatki, które dajemy na samą pizzę, w zależności od tego, na co akurat mamy ochotę. Ja mam dzisiaj ochotę na full wypas, no bo jest przecież wyjątkowy dzień. W takim razie Parmigiano Reggiano, następnie mozzarella. Na takie święto tylko i wyłącznie jedyna, słuszna, najbardziej prawdziwa. Jakby ktoś pytał na internecie, jedna taka kulka kosztuje trzynaście złotych. <laughs> Zamiast wykończyć pizzę samą oliwą, my sobie wykorzystamy trufle w oliwie, bo dlaczego by nie? I na samo zakończenie wręcz przepyszne włoskie mięso w formie takiej kiełbasy. Kroimy na małe plasterki, dajemy na pizzę, no i po prostu ma to fenomenalny wręcz smak. I to są dosłownie wszystkie składniki, które wykorzystamy do dzisiejszego przepisu. W tym te trzy to jest tylko... Wytrzymały te słoiczki. No nie dziwię się, jak ktoś płaci osiemdziesiąt złotych za coś takiego, to ja czegoś wymagam. <laughs> O, co ja robię w życiu. W tym te trzy składniki to jest dosłownie moje widzimisię. Tak więc cała pizza składa się tylko i wyłącznie z tego oraz wody. Nic więcej nie potrzeba. Co ważne, całą pizzę będziemy robić w normalnym, domowym piekarniku, tak więc bardzo, bardzo przydatną rzeczą jest tak zwana płyta stalowa albo w wersji tańszej po prostu kamień do pizzy. Moim zdaniem, jeśli chcecie robić porządną pizzę w domu, to jest to najlepsza inwestycja, jaką możecie zrobić. Jeśli nigdy z tego nie korzystaliście, to kupno takiego kamienia do pizzy albo płyty. Kamień oczywiście jest tańszy. To jest najłatwiejszy sposób, aby wejść z tą swoją pizzą na dosłownie o wiele wyższy poziom. Bardzo polecam. Do tego wszystkiego polecam jeszcze jakąś łopatkę, aby naszą pizzę fajnie tam włożyć oraz wyłożyć. To jest gruba przesada do domowego użytku. Zwykła, tania łopatka ze sklejki to jest najlepsza inwestycja. Tylko nie kupujcie czegoś, co ma w nazwie Italia albo Włochy, bo dopłacicie za to pięćdziesiąt sto złotych, a w rzeczywistości to jest sklejka warta kilka złotówek, więc no. Zaczynamy od ciasta. Ja będę korzystał z robota, ponieważ jestem ogromnym leniem. Jeśli robota jednak nie posiadacie, to żaden problem, śmiało możecie to również zrobić po prostu ręcznie. Najważniejsze w przypadku takiej pizzy to naprawdę waga. Zaczynamy. Na sam początek woda, w moim akurat przypadku okolice stu pięciu gramów, ponieważ robimy pizzę, która będzie miała siedemdziesiąt procent nawodnienia, czyli siedemdziesiąt procent masy mąki to jest woda. dwa gramy aktywnych drożdży. Jeśli się boicie, że drożdże nie żyją, to po prostu dajcie im dosłownie tutaj dziesięć minut i bez żadnego problemu możecie to teraz sprawdzić. Teraz musimy stworzyć zawiesinę, zanim dodamy sól, ponieważ jeśli do tego dodamy sól, no to powiedzmy sobie wprost, te drożdże i sól się po prostu pozabijają, nic nam nie wyjdzie. Więc pierw robimy zawiesinę i dopiero do niej dodajemy sól. Jak robimy zawiesinę? Bardzo prosto. Dajemy tutaj do środka dziesięć procent mąki. W moim akurat przypadku jest to dosłownie piętnaście gramów, ponieważ razem będzie tutaj sto pięćdziesiąt gramów mąki. Jeśli zrobi się Wam troszkę więcej, żaden problem. Może być więcej, byle nie było mniej. Wymieszajmy to teraz. I teraz do środka dajemy dosłownie ledwo trzy gramy soli, ponieważ pamiętajcie, że sól i tak dodamy jeszcze do sosu. Sól będzie w serze, sól, e, sól będzie również w parmezanie. Tak więc tej soli naprawdę mało, trzy gramy. I niech się to po prostu troszkę rozpuści i wymiesza. I teraz po prostu dodajemy resztę mąki. Idealnie. I to po prostu mieszamy albo ugniatamy przez kilka minut. Mniejsze obroty. Co chwilę ja temu pomagałem, bo to się zawsze wspinało, ale już jest gotowe. Możecie zauważyć, że ciasto jest przepiękne, delikatne, no i co najważniejsze, nie klei się do rąk. Więc co teraz robimy? Po prostu taką kulkę zostawiamy o tutaj i zostawiamy po prostu pod wilgotną ściereczką na minimum pół godziny, maks na godzinę. Później to wszystko rozwalimy, co urosło i później już będzie ten ostatni etap rośnięcia i przygotowywania. Widzimy się za jakieś pół godziny do godziny. Moi drodzy, czterdzieści pięć minut później czas to wszystko otworzyć. Okej, ciasto nam leciutko wyrosło. Za chwilę Wam pokażę, dlaczego powiedziałem leciutko. I co teraz robimy? Ano niszczymy je. Do takiej domowej pizzy, którą ja robię na dwa razy w piekarniku, po takim pierwszym wyrośnięciu, ja go po prostu rozwalam. To dosłownie mieszamy ledwo dwie minutki, aby to trochę porozwalać. Od razu kiedy robię to, włączam też piekarnik, rozgrzewam go na maksymalną temperaturę z funkcją grilla, czyli grzanie dosłownie od góry, aby jak najlepiej rozgrzać kamień. To wystarczy. Zdejmujemy to wszystko. Co robimy? Ja to wszystko będę robił na blacie, tak więc go myjemy. Następnie na blat daję odrobinkę semoliny albo mąki, której używaliście do ciasta, też można. I teraz bierzemy ciasto i musimy z niego uformować kulkę. Jak to robimy? Ja po prostu je ugniatam, można powiedzieć, między moimi dwoma dłoniami, a następnie od dołu, wykorzystując te palce, wpycham jakby ciasto do środka.
Ugniatam, wpycham do środka, przekręcam. Ugniatam, wpycham do środka, przekręcam. Ugniatam, wpycham do środka, przekręcam. Ładna kulka, ale to jeszcze nie wszystko. Teraz to wszystko na ziemi i to wszystko dokończmy. Jak sami widzicie, dogniatam jeszcze do środka, aby uformować taką kulkę i to ciasto od dołu, żeby również się fajnie połączyło. Troszkę semoliny na blat. I jedyne, co teraz robimy, to czymkolwiek to przykrywamy. Można ściereczką, można garnkiem. Ja akurat wykorzystam plastikowe opakowanie, aby Wam pokazać, jak to się będzie zmieniać z czasem. I tak zostawiamy na minimum godzinę. A my bardzo szybko musimy porozmawiać sobie o drożdżach, ponieważ zwaliłem. Co powiedział pan Stilgar na samym początku odcinka? Jeśli się boicie, że drożdże nie żyją, to po prostu dajcie im dosłownie tutaj dziesięć minut i bez żadnego problemu możecie to teraz sprawdzić. No właśnie, no i tego nie zrobiłem. Znaczy zrobiłem dwa dni temu. Kiedy przygotowywałem się do tego materiału, przetestowałem sobie moje drożdże i wszystko wyszło na nich idealnie. Pizza wyszła fenomenalnie, ale dzisiaj te drożdże już praktycznie nie żyją. Jak sami widzicie, tych drożdży użyłem do pizzy. Zrobiłem bardzo krótki test. Ciepła woda, czterdzieści pięćdziesiąt stopni, łyżeczka cukru, trzy gramy drożdży do każdego testera. Jak sam widzicie, coś tutaj się dzieje, coś tutaj działa mimo wszystko, więc niech już tak zostanie. Tutaj i tutaj jednak widzicie, jak drożdże naprawdę powinny wyglądać. To jest po prostu przepaść. To są półmartwe drożdże, to są praktycznie martwe drożdże. Kupiłem je tydzień temu z marketu i po prostu nie działają. Magia. A to są drożdże w takim oto opakowaniu, które trzymam w lodówce. To opakowanie ma już chyba dobry miesiąc i powinienem ich zdecydowanie <laughs> użyć, ponieważ tak wyglądają dobre drożdże. Tak wyglądają złe drożdże. Ale ja się uczę na błędach, ja jedzenia nie wyrzucam i pokażę Wam, że nawet na takich półmartwych drożdżach jesteście w stanie zrobić dobrą pizzę. Oczywiście, jeśli możecie, róbcie zawsze na dobrych drożdżach. Drożdże to jest podstawa dobrej pizzy, ponieważ dobrymi drożdżami będzie to ciasto przyjemne, pulchne, napowietrzone, brzegi będą wręcz idealne, będą tam, będzie tam mnóstwo takich baniek powietrznych, co w połączeniu z dużą ilością nawodnienia, z dużą ilością pary i tak dalej, zrobi nam przegenialne ciasto. W moim przypadku to ciasto, a to ciasto to są dwa inne ciasta. Ale pokażę Wam, że nawet na tym da się zrobić. Normalnie jednak, jeśli zauważycie taką sytuację, że dzień, dwa wcześniej drożdże Wam żyły i zaufacie, że nadal będą żyć, sprawdźcie je proszę, ponieważ to lepiej od razu wywalić do śmietnika. Ja tej porcji na tych drożdżach nie wywalę, po prostu zrobię sobie również jeszcze drugą porcję na normalnych, na żywych drożdżach, od razu do lodówki. Wszystko przygotowane, dosłownie za jakieś piętnaście minut pizzę już będziemy przygotowywać do piekarnika, więc od razu robimy teraz sos. Dobre pomidory, do tego oczywiście trochę oliwy, szczypta soli i rzecz opcjonalna, której nie trzeba dodać, ale ja akurat osobiście uwielbiam, po prostu świeże liście bazylii. Mi to bardzo, bardzo smakuje. I miksujemy. Gotowe, koniec. Nic więcej nie trzeba robić. To jest gotowy sos, który damy już prosto na pizzę. W moim przypadku półtorej godziny później ciasto wygląda mniej więcej tak. Macie również teraz porównanie, jak wyglądało przed po oraz macie również porównanie, jak wyglądało moja, moja druga porcja przed po, gdzie wykorzystałem już drożdże, które po prostu były żywe, a nie tak jak tutaj półżywe. Więc czas teraz wszystko robić naraz. Co robimy na początek? Semolina. Za chwilę zobaczycie, dlaczego tak dużo. Podnosimy naszą kulkę prosto na semolinę i uciskamy w ten oto sposób.
Odrobinę dalej od krawędzi, żeby jakby całe powietrze, jak sami widzicie, zostawić na okręgu. Dociskamy na bok, na drugą stronę i to samo. Odrobinę od krawędzi, na bok, drugą stronę, dalej na samą linię, na bok i gotowe. To na bok. Teraz są różne szkoły robienia pizzy. Ja robię to, co jest moim zdaniem najprostsze i robi najmniej śmieci. Najwięcej osób po prostu to trzyma, rozciąga, później daje na swoją dłoń i tak po prostu robi jakby pamięć mięśniową sobie wyćwiczy. Ja w domu, jeśli nie chcę robić sobie syfu w kuchni, po prostu to biorę w ten oto sposób od góry i pozwalam tak naprawdę grawitacji robić całość. Możecie zauważyć, jak moje palce pracują od środka, próbują wyrównać całą pizzę tak, aby równomiernie po prostu nam opadała wręcz i się poszerzała. Najważniejsze, zauważcie, że ja zawsze moją dłonią nie dotykam krawędzi. Ja chcę te krawędzi tutaj zostawić. Powiem Wam też jedną rzecz. Jeśli zrobicie sobie taką domową pizzę właśnie tym sposobem, to dopiero teraz tak w całości zrozumiecie, ile to umiejętności wymaga ogarnięcie takiej dobrej pizzy, naprawdę. Ja, kiedy zacząłem robić pizzę, dopiero zrozumiałem i zyskałem jeszcze większy szacunek do ludzi, którzy pracują w restauracji i robią takie rzeczy. Wielki, wielki szacunek dla Was, tym bardziej teraz. Dobra, myślę, że moja pizza będzie już gotowa. Nie przesadzajmy też, bo jak sam widzicie, ona już tutaj dosłownie jest prześwitująca, a końcówkę jeszcze rozciągniemy za chwilę. Co teraz? Teraz sos. Jeśli wasz mózg mówi wam, że już wystarczy sosu, to dolejcie jeszcze trochę. Zaufajcie mi. Jako że pizzę robimy na dwa razy, to ja od razu już tutaj daję też parmezan, ponieważ pierwszy raz zrobimy pizzę bez sera. Mozzarellę dopiero włożymy drugi raz. Za chwilę wytłumaczę wam dlaczego. Oprócz tego od razu już teraz daję tutaj moje mięso, ponieważ ono potrzebuje więcej czasu, aby się zrobiło na pizzy, niż sama mozzarella, którą damy dosłownie na sam koniec. Odrobinę jeszcze oliwą ogarniamy całe brzegi. Dzięki temu, że tutaj na dole jest semolina, nie musimy się martwić o to, że nam się aż tak szybko przyklei. Dlatego ja zawsze daję jej więcej niż mniej. No i teraz najważniejsze. Przytrzymać, łopata i zdecydowanym ruchem. Pyk, udało się. Troszkę jeszcze sobie możemy rozciągnąć. I teraz to dajemy do piekarnika, aż nam się ładnie zarumieni, a później wyjmujemy, dajemy mozzarellę i ostatnie dwie minuty i pizza gotowa. Ja to daję do piekarnika, nie mogę teraz ruszać kamerą. No i możecie zobaczyć, że teraz pizza jest gotowa, ona tak dosłownie tam będzie jakieś dwie trzy minutki. Później ją wyjmiemy, dajemy samą mozzarellę, wkładamy dosłownie dwie minuty i gotowe. Dobra, to już jest gotowe, mój piekarnik w tam przedniej części grzeje o wiele bardziej, więc ja to wyjmuję. Dosłownie tyle. Zamykamy od razu. No i wkładamy już razem z serem. Obróciłem również pizzę o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ mój piekarnik z tamtej strony grzeje mocniej, więc połowę robię tak, a połowę o sto osiemdziesiąt stopni. Za dosłownie dwie minuty pizza będzie gotowa. Kiedy widzę, że brzegi są już gotowe, a ser zaczyna wręcz bąbelkować, to dla mnie to jest jeden znak. Wyjmujemy pizzę.
O! Zamykamy, ponieważ ja mam jeszcze drugą porcję. Niech się grzeje. Moi drodzy, czy to wymaga jakiegokolwiek komentarza? Ale to jeszcze nie wszystko. Pizzę oczywiście dajemy odpocząć. Na samą górę dajemy oliwę. Ja mam akurat oliwę z truflami. No i jeśli macie taką ochotę, moi drodzy, świeży liść bazylii. Możecie tą bazylię nawet otoczyć w oliwie, jeśli chcecie, albo tak dać taką świeżą jak ja. Nie dość, że fenomenalnie to wygląda, to równie dobrze to smakuje. Minuta, dwie na ostygnięcie i czas to później przekroić. Jak sami zauważyliście, nawet pomimo tego, że drożdże tutaj dosłownie umarły, to jesteśmy w stanie uzyskać to, co chciałem uzyskać. Po pierwsze, popatrzcie na spód. Ahaha. Kamień albo płyta stalowa robi tutaj genialną wręcz robotę. A po drugie, to wszystko jest idealnie chrupiące i bardzo puszyste, jak wręcz chmurka w środku. No, nie mogę się doczekać. I to jest zła pizza. To jest pizza, która mi nie wyszła. I dlatego ja jej nie wywalam, bo ona nadal mi będzie cholernie smakować. Ja moją starą łopatkę wykorzystuję właśnie jako deskę do krojenia oraz deskę do podawania takiej pizzy, bo ładnie to wygląda. Czas to przekroić. No i chyba czas to spróbować. O, ten sos. A to jest przepiękne. Hmm. To jest najlepsza pizza, jaka mi w życiu wyszła. <laughs> To pomimo tego, że drożdże mnie całkowicie zdradziły. Ale to jest pyszne. To, moi drodzy, to jest coś, co jesteśmy w stanie uzyskać tylko i wyłącznie, jeśli korzystamy albo z kamienia, albo z płyty stalowej. Naprawdę bardzo, ale to bardzo polecam. To zmienia całkowicie pizzę domową na przegenialną, wręcz profesjonalną pizzę domową. Takie coś możecie w restauracji sprzedawać. O ile ktokolwiek będzie chciał zapłacić za taką pizzę sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt złotych, bo składniki tutaj kosztowały tyle, co widzicie w tytule. <laughs> Moi drodzy, myślę, że czas na podsumowanie odcinka. Co miałbym nie mówić, polecam Wam spróbować zrobić taką pizzę, ponieważ to jest o wiele prostsze niż się wydaje, a kiedy zrozumiecie, jak to wszystko działa, to później wejdą jeszcze szczegóły i wejdzie cała zabawa. Ponieważ pizza to jest nic innego jak nauka cierpliwości oraz poznania temperatury, ponieważ po pewnym czasie już będziecie dochodzić do takiego wniosku, a może ja bym tak otworzył teraz piekarnik na pięć minut, wtedy będzie lepiej, wtedy troszkę więcej ciepła ucieknie, wtedy troszkę dłużej będę mógł dół ogarnąć i później będzie lepsze ciasto i ser nie będzie się tak bardzo spiekł i w ogóle będzie idealnie i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Jakby taką pizzę, kiedy zrobicie pierwszy, drugi, trzeci raz, nie wyjdzie Wam idealnie, tym bardziej jeśli będziecie mieć zabite drożdże jak ja. Oczywiście druga pizza już się za chwilę robi, więc mam nadzieję, że na przebitkach Wam pokażę, jak wyszła ta lepsza, mam nadzieję. No ale sami widzicie, że ta pizza jest po prostu fenomenalna. Taka pizza to jest pizza typowo restauracyjna. Nawet nie mówię o tym, że tutaj wykorzystałem milion takich składników na ten wyjątkowy dzień, bo to jest po prostu absurd, ale jeśli chcielibyście zobaczyć odcinek normalnej kuchni studenta, w której to pokazuję Wam, jak zrobić tak, prawie tak samo dobrą pizzę, bez tych wszystkich dzisiejszych dodatków i absurdalnych składników, Piszcie śmiało w komentarzach, ponieważ bez żadnego problemu da się to zrobić. Pamiętajcie, pizza powstała jako jedzenie dla biednych. Pizza to jest jedzenie tanie, bardzo tanie. A to jest po prostu fanaberia do tego wyjątkowego jakże pierwszego odcinka serii To nie jest kuchnia studenta. Taka tradycja była w kuchni studenta, niech będzie i tutaj. Zawsze muszę coś zjeść i przed kamerą. Konsystencja idealna, ciasto przepiękne, wręcz muszę trzymać, żeby mi się tutaj nie zwalało wszystko. Od dołu wygląda to idealnie. Uff. Mm. Ale to jest esencjonalne. Powiem wam, że pierwszy raz w życiu jem oliwę z truflami, takimi posiekanymi, nie takimi w kawałkach, czyli to, co jest tutaj. I to nadaje tak ogromnej ilości smaku. Nie żebym polecał wydawać osiemdziesiąt złotych na buteleczkę, osiemdziesiąt gramów, no ale... Moi drodzy, jeśli odcinek wam się podobał, proszę was o to, abyście zostawili łapkę w górę. Jeśli wam się nie podobał, wtedy dajcie łapkę w dół, napiszcie, co wam się nie podobało. Postaram się to również i poprawić. Udostępniajcie, pokazujcie ten film znajomym, niech on się szerzy, a ja mam nadzieję, że po prostu miło spędziliście czas. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.